Okej, jak być bardziej atrakcyjnym? Wielu z nas się zastanawia, co możemy zrobić, żeby być bardziej atrakcyjnym. Ja mam jedną z wielu odpowiedzi na to pytanie i dzisiaj o tym powiem. Cześć, Daniel Ortega z tej strony, więc atrakcyjność. Co zrobić, żeby być bardziej atrakcyjnym? W tym filmiku bardzo szybko o tym powiem, ponieważ no nie ma co dużo mówić na ten temat. Niektórzy z Was twierdzą, że musimy dobrze wyglądać, że musimy dbać o siebie, że musimy być przystojną albo ładną. Oczywiście są to pewne elementy atrakcyjności, ale ja mam też inne zdanie, ponieważ im więcej wiesz, tym jesteś bardziej atrakcyjny. Im jesteś bardziej interesujący, tym jesteś bardziej atrakcyjny. I już mówię, o co mi tutaj chodzi. Powiedzmy, że mamy osobę, która cały dzień gra w gry. Tak, ja lubię ten przykład, cały dzień grać w gry. Ja lubię grać w gry, ja nie mam nic przeciwko graniu w grę. Ale są osoby, które siedzą cały dzień i grają w gry. Idą do pracy, wracają, grają w gry. Idą do pracy, wracają, oglądają YouTube'a. Idą do pracy, albo w ogóle nie chodzą do pracy i siedzą cały dzień przed telewizorem. Idą do pracy, wracają i piją piwo, powiedzmy gdzieś w parku. Więc to jest całe życie. Nic więcej się tam nie dzieje. Okay? W poprzednim filmiku mówiłem o tym, jak przestać być leniwym. Jaki może być powód tego, że jesteś leniwy? I powiedziałem, ponieważ twoje życie może być nudne, ponieważ nic nie robisz swoim życiem, dlatego jesteś leniwy. Na nic, nic ci się nie chce robić, ponieważ jest nudno. Tak jest po prostu. Nie oglądamy jakiś film, który jest nudny, zaczynamy zasypiać. Oglądamy jakiś film, który jest ekscytujący, zaczynamy się ekscytować, zaczynamy się inspirować tym filmem, chcemy robić to, co się dzieje w tym filmie. I podobnie jest właśnie w naszym życiu. Więc powiedzmy, ja miałem wiele razy taki przykład i moja dziewczyna udowadnia mi to cały czas. Ja jestem osobą, która się interesuje światem, tak? Nie tylko tym, co robię, ale interesuję się całym światem, interesuję się nauką, interesuję się wieloma jakby tematami, więc można powiedzieć, że wiem wiele, ok? I wiem, na przykład mogę powiedzieć coś, oglądamy coś powiedzmy w kinie, a powiem, czy wiesz, że to i to i to jest, ponieważ takie coś się stało. Albo czy wiedziałeś, że jakąś ciekawostkę i zaczynam to jakby przekształcać w rozmowę, tak? I to jest to, co też kiedyś powiedziałem w jednym filmiku, jak podtrzymać rozmowę z dziewczyną, jakie tematy używać. Wielu z Was się zastanawia, o czym ja mam z nią rozmawiać, co mam jej powiedzieć ciekawego, jaki temat zacząć po tym temacie, kiedy powiedzieć to, kiedy ona mówi takie coś i tak dalej. Słuchajcie, ja zawsze mówię, im więcej rzeczy wiesz, im bardziej interesujący jesteś, im więcej masz zainteresowań, tym więcej możesz powiedzieć ciekawego. Na przykład dzieje się coś ciekawego w twoim życiu, podróżujesz, powiedzmy imprezujesz z nie wiadomo kim, uprawiasz jakiś sport, gdzie wyjeżdżacie na zawody, tak? Robisz coś ciekawego w swoim życiu, możesz o tym powiedzieć i to jest interesujące i z tego się wiąże konwersacja i później ona mówi, a tak? Bo ja też kiedyś byłam w Barcelonie i widziałam to, to i to. Super, ej, a co myślisz, że kiedyś trzeba pojechać na przykład na Majorkę, bo tam jest jakiś fajny, powiedzmy, co jest fajnego na Majorce? Jakieś plaże są, okej, to nie. Okej, do Meksyku, okej, Teotihuacan, trzeba zobaczyć te piramidy, tam naprawdę fajnie. I zaczyna się robić konwersacja, okej? Więc Ja uważam w ten sposób, to jest oczywiście moje zdanie, bo wielu z Was się mnie pyta, ej, bo jest taka technika od tego eksperta podrywania, że musisz zrobić tak, tak i tak. Ej, ten ekspert podrywania napisał w swojej książce, że trzeba zrobić w ten sposób, że trzeba rozmawiać o tym na tej randce, że musisz czekać 3 dni, żeby napisać do tej dziewczyny po randce, żeby ona myślała, że ty nie jesteś nachalny, że... Jak ja takie coś rzeczy czytam, to aż się chwytam za to, ale to w ogóle jest filmik na, po prostu temat na inny filmik, tak? Więc zostawię sobie to na później. Jeżeli chodzi o te zainteresowanie, wracamy do zainteresowania, bo troszeczkę się tutaj podekscytowałem i muszę się uspokoić, ok? Jeżeli wiesz więcej, tak? I jesteś na randce, jesteś w stanie rozmawiać o wszystkim, tak? Kiedy wiesz więcej, kiedy mówisz, kiedy jesteś interesujący, wtedy ta dziewczyna zaczyna patrzeć na ciebie w ten sposób. Nie patrzy na ciebie w ten sposób, że jesteś powiedzmy przystojny, możesz być przystojny, możesz być mniej przystojny, każdy ma inne gusta, tak? Możesz być przystojny dla jednej dziewczyny, a dla drugiej być okropny. Ok? Możesz być wyrzeźbiony, mieć fajne mięśnie, ale jej się to nie podoba. Ale drugiej dziewczynie się będzie podobać. I na odwrót, wiadomo, każdy ma inne gusta troszeczkę. Więc patrzy na ciebie w ten sposób, ale kiedy zaczynasz być interesujący, kiedy zaczynasz z nią rozmawiać i zaczyna to się wszystko łączyć, tak? Zaczynacie mieć więź, ona patrzy na ciebie w ten sposób. Zaczyna się zastanawiać, kurczę, naprawdę fajnie mi się z nim rozmawia, naprawdę fajnie z nim się spędza czas, chętnie z nim się spotkam jeszcze raz i jeszcze raz z nim porozmawiam, ponieważ naprawdę fajnie się z nim rozmawia. Ok? Teraz zrozumieliście, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi, bo w poprzednich filmikach mówiłem o tym, żeby być interesującym, żeby się robić to, żeby mieć aspiracje. Cały czas wszystko, co ja mówię w filmikach, łączy się w jedną całość, żeby poprawić wasze życie. Ok? Więc mam nadzieję, że w tym filmiku zrozumieliście, o co mi chodzi. Też w następnym filmiku, bo takie zrobię takie 3 filmiki, jeden po drugim, które mają sens, więc tutaj mówiliśmy troszeczkę o randce i przejdziemy do następnego filmu, gdzie też będę mówić o randce, bo wielu z Was się też mnie pyta, co robić na tej pierwszej randce, albo jak zrobić, żeby ta randka była super i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja o tym wszystko będę mówić, o tym wszystkim będę mówić w następnym filmiku. Dobra, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że ten filmik się podobał. Pamiętajcie o kciukach w górę, jeżeli Wam się to podoba, jeżeli nie, no to róbcie co chcecie, tak, oczywiście. Jeżeli jesteś tutaj nowy, subskrybuj ten kanał. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, a ja się zabieram do nagrywania następnego filmiku. Cześć!